Cześć, dzisiaj będę pokażę Wam pociąg relacji Łódź Zakopane. I on to jest pociąg P K P Intercity Prenny. Tak jak mówiłem, na pewno słyszeliście, że to jest pociąg relacji, relacji Łódź, Łódź Zakopanych. Możecie też mówić do kamery, jak, jak chcecie mówić, bo i właśnie puścimy nasz pociąg, tak?
Tak.
To więc możecie mówić wszystko do nas i,
Pasażerowie oczekujący na pociąg proszeni są o zachowanie bezpiecznej odległości od torów. Dziękujemy. Pociąg pospieszny relacji Łódź Zakopane odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim.
i stację.
Uwaga, uwaga! Na tor pierwszy przy peronie drugim wjeżdża pociąg pospieszny relacji Łódź Zakopane.
Chodźcie! Zrobię to.
Pasażerowie oczekujący na pociąg proszeni są o zachowanie bezpiecznej odległości od torów.
<coughs> Patrzcie.
Dziękujemy.
I już, i już mamy stację.
Pociąg pospieszny relacji Łódź Zakopane.
Dobrze, to więc dawajcie łapki w górę, komentarze, subskrybujcie mój kanał, jednak nie mówiliście. Pa!